Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? To pytanie Jezus stawia uczniom, gdy towarzyszą Mu już od jakiegoś czasu. Widzieli niejeden cud, słyszeli nauczanie, przypowieści. Doświadczyli też, jak różne Jezus wzbudza reakcje wobec tłumów, faryzeuszy, pogan. Jedni przyjmują Go z entuzjazmem, inni ze strachem, jeszcze inni z wrogością. Szukają pretekstu, by Go zdyskredytować. Wśród tych wszystkich reakcji niełatwo udzielić jednoznacznej odpowiedzi, wyciągnąć ogólny wniosek. Dlatego Jezus od pytania, za kogo uważają mnie ludzie, przechodzi do a wy za kogo mnie uważacie? Statystyki czy sondaże, co o Jezusie myślą ludzie, mogą być optymistyczne lub nie. Ale kluczowe jest, kim On dzisiaj jest dla ciebie.